Cześć, witam was w filmie podsumowującym rok dwa tysiące szesnasty. <laughs> Także film po prostu, w którym przeglądamy sobie analityki i też pokażę kilka rzeczy, o których nowi widzowie mogą nie wiedzieć, bo akurat w ostatnim czasie dużo nowych osób przybyło na kanał, ale o tym za chwilę, zresztą zobaczycie to w statystykach, tak. Ogólnie tak wygląda u mnie ostatnie siedem dni. Tu mamy po dwa tysiące, ponad dwa tysiące, ponad dwa i pół tysiąca nawet średnio wyświetleń na dzień, ogólnie ze wszystkich filmów. A głównie to są skoki. <laughs> Wszystkiego, każdego rodzaju, każdej serii, po prostu skoki i smartwatch, bo to smartwatch. Bo ogólnie z, z, fajną rzecz zauważyłem w momencie, gdy się zbliżała Wigilia i ogólnie święta. Yy, wyświetlenia filmiku o smartwatchu podrosły i to tak mocno i to cały czas tysiąc się zaczęło utrzymywać, a wcześniej było dużo mniej. Znaczy nie dużo mniej, bo to dalej się utrzymywało tutaj w tej akurat top dziesięć, ale sporo mniej było i w ogóle przez co tak widać, co ludzie szukają na święta swoim pociechom, a akurat to jest smartwatch, smartwatch najtańszy, więc no tak to wyszło. Okej, najpierw sobie zobaczymy poprzedni miesiąc. W ogóle nie wiem, czy ja mogę to pokazywać. No to najwyżej mi kanał zdejmą, <laughs> czy coś. Yy, ale chyba nie ma tu jakichś tych. Bo to wiem, że przy chyba tych. Przy jakichś tam partnerach tych zewnętrznych było jakieś tam, że nie było można statystyk pokazywać, a przy Google'u chyba nie ma jakichś problemów. Zresztą nie wiem. Yy, jakoś tam nie sprawdzałem tego. Yy, tak, po, yy, poprzedni miesiąc, czyli to jest yy, listopad, wyglądał tak, średnio, no nawet do tysiąca nie sięgało, po pięćset, sześćset, siedemset wyświetleń dziennie. No i wszystko to tak sobie o, dwieście dziewięćdziesiąt, tu siedemnaście, czterdzieści pięć. Takie te liczby są małe, ale bieżący miesiąc, grudzień, kiedy to zacząłem nagrywać skoki i ogólnie wszyscy zaczęli też oglądać skoki poprzednie serie, nagle, jak widać, liczby troszeczkę się zmieniły. Tutaj skoczyło mi do y, dwóch tysięcy ponad. Tutaj się pod, wszędzie się chyba potroiło, poczworzyło czy cokolwiek. Na pewno oceny pozytywne bardzo podskoczyły, subskrypcje, wszystko podskoczyło po prostu. A ogólnie dwa tysiące sześćset osób chciało zobaczyć y, film odnośnie smartwatcha, bo pewnie szukało prezentu dla y, dzieci, bo nie wiem, czy do, komuś dorosłemu bym chciał kupować coś takiego. Raczej nie. Chociaż nie oceniam, każdy ma swój gust, no nie? No i także tak to wygląda. Tu jest, ta, tu jest, że tak jest mała cyferka, co mnie to tak smuci. <laughs> Tu jest ten. Na wiekowe nie będę nawet patrzył, bo i tak wiem, że... Chociaż mogę w sumie wejść. A nie, to jest bieżący miesiąc, ale zobaczmy sobie najpierw cały y, ten rok. Gdzie jest bieżący rok dwa tysiące szesnasty.
Dzisiaj jest trzydziesty, nie jest trzydziesty pierwszy, ale jutro nie mam możliwości nagrywania, więc no. No i tak. Tu jest ogólnie mój cały rok, gdzieś tam na wiosnę było w miarę, no i później tak średnio, średnio, kanał ledwo co zipał, miejscami było już w ogóle kiła i mogiła, a teraz święta, skoki, moda na skoki i, i podskoczyły statystyki, widać wszystkie. Tutaj były jakieś takie wyskoki, nie wiem nawet w jak, z jakich okazji, ale mm, no i tak to wygląda. Ogólnie tutaj dwanaście tysięcy wyświetleń natrzepałem przy Powerbanku. Co w sumie nawet ten film nawet mi się podoba, jak go zrealizowałem, bo i miniaturka i wszystko, to ten też troszkę już był rozwleczony, ale spoko. Smartwatch, już nawet nie pamiętam, jak to wyglądał, ale chyba też jest w miarę przyjęty. Wiem, że od czytniku, co mi tak w miarę zależało, zrobiłem kiepski filmik, go w sumie zostawiłem, ale nie mam jakoś weny, żeby nagrywać nowy, a tam jakoś też tym czytnikiem. Znaczy te filmy są ogólnie fajnie pozycjonowane, bo w momencie, gdy wpiszecie w Google Powerbank Platinę dwa tysiące dwieście, to wam wyskakuje ten mój film jako pierwszy i przez to jest tyle wyświetleń. No i poza tym to tak to fajnie wygląda. Tu mamy dwieście siedemdziesiąt tysięcy, tu mamy cztery tysiące prawie. I teraz dajemy sobie poprzedni rok. I widać, jak te liczby się zmniejszają. No, najsmutniejsze, że mam bardzo dużo martwych subów, a też dużo mam też subskrypcji, co teraz pewnie wiele z was, co to ogląda, to też jest tego typu widzami, że oglądacie tylko skoki, a później już będzie albo unsub, albo będziecie czekać tylko jak będą skoki i ten. Co oczywiście nie jest złe, ani ten, ja nic do tego nie mam, każdy ogląda to, co lubi, tylko że właśnie tak później jest taki smuteczek, bo chcę sobie ponagrywać coś innego i automatycznie mój kanał schodzi w dół. Yy... I co tu jeszcze chciałem powiedzieć? O, Flatout się pojawił! A to tak, w poprzednim roku to coś tam było z Flatouta więcej chętnych, więcej chętnych do oglądania. Yy, I tak, ogólnie os-, yy, dla osób, które są od niedawna moimi widzami, tu mam teraz, te, chciałbym przejść po playlistach, bo nie wszyscy mogą je w ogóle o nich wiedzieć, chociaż przejdziemy chyba sobie po kanale. Bo jest ich tak naprawdę sporo. Wiele osób, bo wiem o tym, że niewiele osób tu w ogóle zagląda, bo miałem już kilka pytań o serie, które już są nagrane. A serii jest sporo, bo dużo jest, no w sumie jest tysiąc dwieście filmów chyba, tak? Yy, filmy, tysiąc trzysta filmów, z czego tam chyba z osiemdziesiąt sześćdziesiąt jest prywatnych, bo to są serie, które tak wyszły beznadziejnie, albo jakieś filmy, tak jakieś tam, ten. <laughs> Z Minecrafta dwadzieścia dziewięć filmów, spoko. Yy, parodie specjale, to są takie dość ciekawe, moim zdaniem takie fajne filmy, które może każdy obejrzeć. Gry przeglądarkowe to tak, o, myślałem, że z gier sobie przeglądarkowych nagram, to łatwo dość. Unboxingi robione dla jaj głównie, sprzętowo, ogólnie filmiki o jakichś gadżetach, przedmiotach.
Knitkowe projekty na razie jeden, chociaż chyba powinno być więcej, ale to zależy też zawsze, jak ten film stworzę, jak to później nazwę. W każdym razie to mnie w ogóle przeraża, że moje łóżko widziało już ile osób? Łóżko z palet. dwa tysiące osób widziało moje łóżko. Jej! A wasze łóżko ile osób widziało, he? <laughs> Oczywiście żart-, żartuję.
Materacem.
Yy, zdrapki też próbowałem. I ogólnie tak, był okres, że było oglądane tylko serie typu yy, Zagrajmy w czeski Rajd, Maluch Racer dwa, Maluch Racer trzy, tu jest jedynka, yy, jakiś Poltki Driver. A teraz nastała ser-, yy, era skoków. A reszt-, najbardziej seria, którą chciałem, żeby była oglądana i żeby najwięcej widzowie się zaangażowali, to było Bloodline Champions. I chyba jeszcze coś, ale w tym momencie nie mogę skojarzyć. A wiem, że na przykład na, wiem, że na pewno, że na Bloodline Champions mi bardzo zależało i szło tak średnio. Bardzo. Na, zainteresowanie było tak, to znaczy tam wyświetlenia jakieś były, nie jest tak, że jak przy Amnezji, że miałem po pięć wyświetleń, yy, ale ogólnie jakiegoś tam odzewu nie było wielkiego. Dziki z buszu to z osobami ze szkoły. Mam tu chyba dwa koopy z kolegą nagrane. W Lola też na początku grałem. Oho, ho, ile tego było. No, także tu można sobie poprzeglądać. Ogólnie jeszcze gry, które jest też playlista z grami, które stworzyłem. Czyli w sensie, że sam zrobiłem. Czyli yy, z, kiepsk- z grami gorszymi niż Maluch Racer po prostu. No i to chyba by było na tyle z takich ciekawostek. Informacji, co ja tu mam? Ogólnie linki do Facebooka, do yy, reflink do tego, do G dwa A, gdzie możecie sobie kupić gry, tak jak to niektórzy mówią, że a, to sobie kupicie gry, fajnie ten. Yy, no to ja mówię, że to są takie linki sobie powstawiałem, bo no jak już ktoś ma tam kupować gry, to fajnie, zawsze to takie miło jest, jakby ktoś to kliknął przez ten link. Chociaż ty, moje linki już sporo osób kliknęło, ale nigdy nikt nie kupił, tylko tam jakieś ciasteczka naliczają, ale cyntów żadnych. No i blog Knitka, z którego to można przejść już do dość... Z, do, z tego bloga można przejść tam do jeszcze innego blo-, do dwóch innych blogów. Akurat do projektu, który teraz prowadzę, ten Knitek Dev, gdzie tworzę gierkę, gdzie to kiepsko idzie jak krew z nosa, ale było ambitnie <laughs> zapowiedziane. No, także ja ogólnie tutaj dołączyłem dziewiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Kurde, wstecz, bo ja nie chcę tutaj... Ojejku, moja morda, jak ja się dziwnie czuję, jak się bije, widzę. Wideo. Zobaczmy sobie od data dodania najstarsze.
Najstarsze. Pierwszy film cztery lata temu, później był Maluch Racer. Maluch Racer ile tam ten? W który to był dokładnie? Dzień? No, szóstego luty. dwa tysiące dwunasty rok.
Witam.
<laughs> Jejku, jaki to miałem głos. Nawet nie chcę tego włączać. Ale to, to fajne było, bo to ja ogólnie jeszcze nagrywałem na mikrofonie takim zwykłym, na jacka podpinanym z przodu za trzynaście złotych. Później nagrywałem też część chyba autost-, znikającą autostopowiczkę częściowo nagrywałem na mikrofonie w słuchawkach. Później który trytytko przywiązałem do słuchawek i na końcu mi się ogólnie te słuchawki mają jakieś zwarcia w środku i ten, ale ja to naprawię. Ja nie jestem taki, że jak się coś zepsuje, to ja wyrzucam, tylko trzeba do, do, naprawiać do tego momentu, aż się naprawi, albo jeśli się podczas naprawiania już całkiem zepsuje, to się wtedy wyrzuca. Znaczy też wiadomo, nie każdy się zna, nie każdy y, chce się w to bawić. Ja się w sumie chcę bawić i się nie znam, więc dlatego różny efekt to ma. I tu chyba już nie mam co gadać. Ogólnie na Facebooku mam czterdzieści osiem osób, ale nie chcę tam na Facebooka wchodzić, bo tam zawsze jakieś inne rzeczy wskakują, a nie chcę się tego w-, wyciemniać. czterdzieści osiem osób, z czego dwanaście osób to moi znajomi, ale zasięgi Facebooka są takie, że to, to gorzej niż jak, gorzej jak yy, YouTube. O, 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 co ja tu mam? <laughs> Ten, ten vlog ogólnie o Popku z Kalisza, co nagrałem, mnie, mnie tam rozwalają komentarze, marcowe plany, jejku, jakie tu miałem dziwne takie czasami pomysły. Przyroda, yy, bez komentarza Krystyny Czubównej, ale też można sobie pozobaczyć filmy przyrodnicze w moim <laughs> wykonaniu. Losowe granie. Tu ogólnie chciałem te filmy, które w sumie takie filmy, które takie do kanału ten, które chciałem, żeby były tak ogólnie oglądane. No nie wiem, co ja chciałem powiedzieć, nieważne. A jeszcze jedną rzecz zobaczymy, ciekawą. Dajmy sobie bieżący rok, bo jest taka opcja jak sub-, subskrybenci, subskrybenci i widzowie bez subskrypcji. Czyli osoby, które pierwsze zobaczą ten film, to będzie tutaj właśnie teraz o nich mowa, czyli subskrybenci. O ile mnie subskrybujecie, a nie tylko wchodzicie na kanał w-, tam co jakiś czas. No, no to subskrybentów mamy tyle wyświetleń. Głównie oceny pozytywne idą od... I głównie Unturned? Co? Bieżący rok? Co to, skoki wszyscy bez subów oglądają? No tylko ten odcinek ma, jest tutaj, <laughs> wdarł się przez yy, Unturned. No tak, Unturned też było fajnie oglądane, tylko że weszła mapa Russia i nie mogłem w ogóle na nią wejść, żeby sobie pograć, jak bardzo chciałem, bo mi się spodobała, bo po prostu komp nie daje rady i gra wywala, crashuje, bo jest komp za słaby i się zdenerwowałem i więcej już nie nagrywałem. A ogólnie też tam kiep mi też działało jak krew z nosa, bo no to było wiadomo, troszkę więcej elementów się, yy, więcej się działo na mapie, to już nie dawało rady.
No to jak już dam sobie wyświetlenia, a nie czas oglądania, no to już jest inaczej. To Unturned było oglądane od początku do końca, czy co? Nie wiem. No, tak to wygląda. Tu mamy osiemnaście tysięcy, tu dwa tysiące. To jest yy, subskrybenci. A teraz widzowie bez subskrypcji. No, z osiemnastu tysięcy zrobiło się dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ocen pozytywnych podobnie. Choć przy tej ilości wyświetleń to jest bardzo mało ocen pozytywnych. A negatywnych? O właśnie, negatywnej nie spojrzałem. Subskrybenci negatywne. No. To dużo jest procent negatywnych od subskrybentów. Ej! Co jest? Panowie. <laughs> I panie. Ogólnie zawsze też oceny pozytywne mnie... Nie, nie pozytywne. Negatywne mnie irytują w momencie, gdy nie ma żadnego komentarza, bo to fajnie, że dajesz te negatywne, ale ja nie wiem, co jest nie tak. I to takie... Tylko się cieszę, że mi podbija statystyki i tyle, bo ile, w ogóle nie, nie statystyki, tylko aktywność, czy... Jakoś to się tam nazywało, ale teraz nie mogę sobie przypomnieć. Ruch, czy zaangażowanie yy, odbiorców. O! Jak jest film hejtowany albo spamowany czy coś, to zawsze to rośnie i ogólnie kanał się spina. Więc nie ma co z tym walczyć tak bardzo. Niektórzy się strasznie sadzą na takie te negatywne coś tam. A jak się pośmieje, pośmieje, ktoś się tam wyrzuci z siebie, co mu tam leży na sumieniu i wszyscy zadowoleni. Ale to już chyba naprawili. Ogólnie tu było w statystykach coś takiego, że jak się najechało na w tym miejscu, to tak cały czas by migało fajnie. No i to by było na tyle w tym filmie, bo się strasznie rozgadałem, nie chciałem tyle gadać. Miał być to krótki, rzeczowy filmik, a wyszło jak zawsze. No, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Yy, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Wesołego nowego... Nie. Jak się to... Ja pierdzielę. Yy, szczęśliwego nowego roku. Wszystkiego wesołego, wszystkiego. No, szczęśliwego nowego roku i do usłyszenia w, w kolejnych, do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych filmach.
Cześć.